Rolnicy znowu wyjechali w miasto. Mają dość braku działania. Wojna w Ministerstwie Rolnictwa. Kołodziejczak odpowiada rolnikom i pokazuje swoje gospodarstwo. Ukraińskie mleczarnie szykują szturm na Unię Europejską. W piątek, 13 czerwca, rolnicy z województwa zachodniopomorskiego wyjechali na ulicę Szczecina. Kolumny ciągników i samochodów rolniczych zablokowały kluczowe punkty miasta. Protestujący mają jeden cel. Domagają się bezpośredniego spotkania z premierem Donaldem Tuskiem. Blokada rozpoczęła się o godzinie 10. Rolnicy wjechali do Szczecina swoimi pojazdami, zatrzymując się w newralgicznych miejscach. Ruch w mieście został poważnie zakłócony, a kierowcy muszą liczyć się ze znacznymi utrudnieniami i długimi korkami. Protest jest odpowiedzią na brak postępów w rozmowach z rządem. Jak podkreślają rolnicy, spotkanie z ministrem rolnictwa Czesławem Siekierskim zakończyło się fiaskiem. Minister przyjechał z pustymi rękami. Nie zaakceptował żadnego z naszych postulatów. Powiedział wprost, że polskie Ministerstwo Rolnictwa nie ma wpływu na decyzje Unii Europejskiej w sprawie Mercosuru czy Ukrainy. To wygląda tak, jakbyśmy znów mieli centralne sterowanie, tylko nie z Moskwy, a z Brukseli, mówi Stanisław Barna, lider protestu.
Szczecin stoi. Jedno z głównych rond było przyblokowane. Teraz jedziemy bardzo pomału. Jedziemy 3 na godzinę niecałe, 2,7. I praktycznie mamy... Cały Szczecin stoi. Wszystkie. Jedno z głównych skrzyżowań, czyli rondo na placu Kościuszki i praktycznie nie jedziemy w żadną stronę. W ciągu miesiąca jesteśmy trzeci raz na ulicach. Przyjechał do nas minister Siekierski. Nie przywiózł do Koszalina nic. Żadnego postulatu, żeby go rozwiązać, żeby przedstawić. Chciał tydzień czasu. Dzisiaj tydzień czasu mija. No i dlatego jest takie zaostrzenie protestu. Dzisiaj była blokada ronda, ale policja nam nie pozwoliła. Nie chcieliśmy się przepychać. Ale inaczej nie możemy jakby wyrazić swojego niezadowolenia z tego, co rządzący robią. Czekamy na pana premiera Donalda Tuska, że przyjedzie i pytam się, gdzie jest cała Polska? Czemu nas nie wspiera? Czy my tylko w Zachodniopomorskim dzieje nam się krzywda? No ja myślę, że nie. Że Walczymy zawsze zachodniopomorskie o całą Polskę.
Skoro minister rolnictwa nie ma realnej decyzyjności, rolnicy domagają się rozmów bezpośrednio z premierem Donaldem Tuskiem. Jeśli rząd nie mówi jednym głosem, to pytamy wprost, kto właściwie rządzi? Oczekujemy jasnych decyzji, a nie politycznego mydlenia oczu. Premier składał obietnice, teraz przyszedł czas, by je spełnić, podkreśla Stanisław Barna. W ramach protestu rolnicy mogą dziś zablokować główne ronda, dojazdy do centrum oraz wyjazdy ze Szczecina. Wśród głównych postulatów protestujących rolników znajdują się zmiany w Zielonym Ładzie oraz ograniczenie nadmiernej biurokracji. Jak podkreślają, nie domagają się całkowitego wycofania programów, lecz sprzeciwiają się skrajnym absurdom, które utrudniają im codzienną pracę. Kolejnym istotnym tematem są umowy handlowe z krajami spoza Unii Europejskiej. Zdaniem rolników napływ tanich produktów z Ukrainy czy Ameryki Południowej poważnie zagraża polskiemu rolnictwu i wypiera lokalną produkcję. Dzisiejszy protest w Szczecinie to wyraźny sygnał. Wieś oczekuje konkretnych działań, a nie pustych deklaracji. Rolnicy zapowiadają, że nie jest to jednorazowa akcja. Jeśli nie usłyszą realnych odpowiedzi, wrócą z kolejnymi blokadami.
Musi to dotrzeć, że to, co walczymy dzisiaj, to nie jest tylko dla nas, ale dla wszystkich. Bo obecne <laughs> władze nasze rządowe, obecne, poprzednie i wszystkie poprzednie przez ostatnich 20 lat robią dokładnie to samo, czyli nic.
No i chyba dla naszych dzieci można by powiedzieć, nie?
Tylko wyprzedają i wyniszczają Polskę, wyniszczają naszą gospodarkę, a nic nie robią dla nas. Obecnie Polska leży na węglu, zamykamy kopalnie węglowe, niszczymy górnictwo, zwalniamy ludzi.
Powiedz, pisałeś na grupie też, że poszła teraz propaganda, że ten Trybunał Konstytucyjny obalił Zielony Ład. Co ty na ten temat powiesz?
No tak. Znaczy szczerze nie wiem, nie sprawdziłem tej informacji, czy ona jest rzeczywista, czy nie jest rzeczywista.
Ja też tego nie sprawdziłem.
Jeśli faktycznie jest rzeczywista, no to jest to bardzo dobry znak, że jednak w tym naszym kraju jest jeszcze ktoś, kto myśli logicznie, sensownie i naprawdę traktuje poważnie naszą konstytucję, która jest...
To jeśli by tak było, to ja myślę, że minister by dzisiaj już nam pismo wysłał. Słuchajcie, załatwiony macie Zielony Ład do kosza.
No tak myślę, żeby tak było, no ale nie jest, nie wiem, poczekajmy.
A czemu tak nie jest? A ja myślę, że znowu coś knują.
Możliwe, poczekajmy, zobaczymy. Aczkolwiek no, nie możemy się poddać, musimy tutaj walczyć, tkwić i no, przekonać jak najwięcej społeczeństwa, że jednak te nasze racje nie są tylko naszymi racjami.
No to właśnie, odezwij się dzisiaj do konsumentów. Widzisz, mieliśmy zablokować dzisiaj tutaj całe rondo, ale nie chcemy się przepychać z policją. Policja nas nie postawiła na rondzie, postawiła nas na drodze, na jednym pasie, ale mówiliśmy, że to jest i tak duże utrudnienie w Szczecinie. Nie chcemy przeszkadzać ludziom, my się chcemy pokazać, my chcemy podkreślić swoje niezadowolenie.
Co ty na ten temat powiesz?
Zgadzam się, tak, przepraszamy ludność Szczecina przede wszystkim.
Przepraszamy ludność,
Tak jak tutaj słyszymy wiele głosów, że jedźmy do Warszawy.
ale przyciskamy, tak?
Byliśmy w Warszawie, są ludzie w Warszawie.
3 razy. Raz nas potraktowali trochę nieładnie, nie?
Tak, raz nas potraktowali nieładnie. Tak więc to, czy to jesteśmy tutaj, czy w Warszawie, nie ma większego znaczenia. W każdym mieście, szczególnie że w Szczecinie mamy wydział, ten urząd wojewódzki, mamy wojewodę, który jest bezpośrednim naszym przedstawicielem w rządzie, czyli on tu z nami powinien być, z nami.
Był w poniedziałek.
No ale powinien być z nami codziennie.
Spotkał się.
To są problemy nasze, Szczecina, województwa zachodniopomorskiego, a nie jednego dnia. Tak więc no, musimy walczyć, a oni powinni walczyć z nami, bo to my ich wybieraliśmy.
Miesiąc Siekierski do końca tego tygodnia.
No właśnie, był u ciebie. To i co tam? Co na ten temat powiesz właśnie, Patryk? Jak to odebrałeś w ogóle? Jak to wyglądało z twojej strony?
Wyglądało to tak. Przyjechał, bardzo mu się nie spodobało to, że spotkanie jest otwarte, że są na nich media. Ewidentnie go to poirytowało. Na sali było około 200 rolników.
Nerwowo w jednym momencie widziałem było.
Było bardzo nerwowo, ponieważ pojawiły się pytania, niewygodne pytania, bardzo niewygodne, na które minister nie potrafił odpowiedzieć, na które nie potrafi odpowiedzieć od półtora roku, ponieważ prawdopodobnie, a raczej na pewno po prostu nie jest władny, wykonuje tylko odgórne rozkazy.
No czyli co, domagamy się przyjazdu premiera, tak?
Dokładnie tak, nie inaczej. Albo przyjazdu premiera, albo po prostu organizujemy się w przyszłym tygodniu, czy pod koniec przyszłego tygodnia ogólnopolsko i atakujemy po prostu wszystkie urzędy wojewódzkie w całym kraju, wszystkie województwa razem, jedna godzina, jedne postulaty. W ten sposób tylko to widzę.
Michał Kołodziejczak, polityk obozu rządzącego i lider Agrounii, w ostatnich dniach znalazł się w centrum medialnego zainteresowania. Kilka dni temu zapowiedział, że spakował walizki i wkrótce odejdzie ze stanowiska wiceministra rolnictwa. Choć do rezygnacji jeszcze nie doszło, to, jak twierdzą rolnicy związani z jego organizacją, powinno się to już wydarzyć. Siedząc w Warszawie, Kołodziejczak nie jest w stanie niczego realnie zmienić. Lepiej byłoby, gdyby znów wyszedł z nami na ulicę albo tory, mówią rozmówcy Onetu. Półtora roku po wejściu do rządu sam Michał Kołodziejczak zaczyna otwarcie przyznawać, że jego misja na stanowisku wiceministra rolnictwa jest bezowocna. Dzień po drugiej turze wyborów prezydenckich w rozmowie z Polsat News polityk oświadczył, że za porażkę Rafała Trzaskowskiego obwinia Polskie Stronnictwo Ludowe oraz Władysława Kosiniaka-Kamysza. W tym samym wywiadzie przyznał, że jest gotowy do odejścia z rządu, podkreślając, że zmiany wprowadzane przez ministra Czesława Siekierskiego są zbyt powolne i nie odpowiadają na potrzeby rolników.
Wśród obserwatorów sceny politycznej pojawiły się wątpliwości, czy deklaracja o rezygnacji była szczera, czy raczej elementem strategii medialnej, zwłaszcza w kontekście pogarszającego się wizerunku polityka. We wtorek 10 czerwca portal Goniec ujawnił, że Kołodziejczak miał rzekomo zdobyć dyplom ukończenia studiów wyższych na kontrowersyjnym Collegium Humanum. W związku z ostatnimi wydarzeniami Onet postanowił sprawdzić, jak rolnicy z całej Polski oceniają działalność Michała Kołodziejczaka. O jego sukcesy i porażki zapytali głównie osoby związane z Agrounią, choć nie tylko. Wszystkimi rozmówcami byli rolnicy zawodowi, osoby, które na co dzień utrzymują się z uprawy ziemi lub hodowli zwierząt. Jak oceniam Kołodziejczaka? Posłużę się szkolną metaforą. Za chęci dałbym mu trójkę z plusem. Ale za efekty niestety nie mogę wystawić więcej niż jedynki, mówi Karol, rolnik z okolic Sandomierza. On niby cały czas coś próbuje zmieniać. Spotyka się z nami, zaprasza na rozmowy do ministerstwa. To są takie narady. Jeździłem na nie przez pierwsze 4-5 miesięcy po jego zaprzysiężeniu na wiceministra. Później sobie odpuściłem. To nie ma sensu, on jest tam tylko figurantem. Przykre, ale prawdziwe. Kołodziejczak nie ma żadnej realnej sprawczości. Składa jakieś propozycje, ale wszystko jest blokowane albo przeciągane. Tak działa kierownictwo resortu z PSL i cała urzędnicza machina obstawiona przez ludowców przy Wspólnej, mówi jeden z rolników, odnosząc się do siedziby Ministerstwa Rolnictwa. Podobnych opinii jest więcej. Michał Kołodziejczak dał się wpędzić w polityczną pułapkę zastawioną przez Donalda Tuska i Polskie Stronnictwo Ludowe. Twierdzą, że moment, w którym zaproponowano mu stanowisko wiceministra rolnictwa, był starannie przemyślanym ruchem, swoistym szachowym zagraniem. Od tej pory Agrounia nie może już wiarygodnie organizować blokad dróg czy torów, bo jej działacze protestowaliby w praktyce przeciwko własnemu liderowi. Społeczeństwo, które i tak coraz gorzej patrzy na rolników, uznałoby nas za schizofreników, mówi rolnik Karol. Według Włodzimierza, dużego producenta rolnego z Wielkopolski, to nie przypadek, że Kołodziejczakowi trudno dziś przebić się z jakąkolwiek inicjatywą. Polskie Stronnictwo Ludowe blokuje każdy jego pomysł, bo nie ma interesu w tym, żeby Agrounia mogła pokazać, że coś potrafi dla wsi wywalczyć. Jeśli ktoś ma punktować na terenach wiejskich, to lepiej, żeby to byli ludowcy. Wiem, że tak właśnie myślą. Mam w bliskiej rodzinie działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego. De facto w resorcie rolnictwa trwa dziś cicha, podjazdowa wojna, ocenia. Kołodziejczak po ostatnich wydarzeniach uaktywnił się mocno w sieci. Zaczął od wpisu. W tym sezonie rośnie u nas prawie 50 hektarów kapusty białej. W żadnym sezonie nie mieliśmy jej więcej. Faktycznie nie potrzeba do jej uprawy żadnych dyplomów, tak jak do bycia ministrem, ale warto zauważyć, że mój brat, który pod moją nieobecność pomaga mi prowadzić gospodarstwo, jest magistrem prawa, napisał wiceminister zaraz po skandalu dotyczącym swojego dyplomu. Michał Kołodziejczak następnie opublikował nagranie, w którym pokazał nam swoje gospodarstwo rolne i podkreślił, że ministrem jest nie dla pieniędzy, a dla załatwiania konkretnych spraw.
Dzisiaj pierwszy raz od kilku tygodni jestem w domu. Po trudnej, wykańczającej, ale też pełnej agresji i nienawiści kampanii. Pomyślałem, że przyjazd do domu na chwilę to jest taki dobry moment, żeby pewien etap podsumować, zrobić też pewną refleksję nad tym, co było. I to jest też dobry moment na rozmowy z rolnikami. Jutro w Ministerstwie Rolnictwa mam spotkanie z supermarketami. Na polskiej wsi wiele problemów ciągle nierozwiązanych i nie da się tego wszystkiego zrobić bez łączności z rolnikami, z ludźmi, którzy na co dzień pracują w polu, którzy swoje życie oparli o takie prawa naturalne, o prawa natury. I nie da się też robić dobrze polityki, jeżeli nie ma się łączności z tym wszystkim. Dlatego podjąłem dzisiaj taką decyzję, że przyjadę tutaj na chwilę do domu, zebrać myśli, spotkać się z najbliższymi, ale też spotkać się z rolnikami. Bo to jest też taki dobry moment z jeszcze jednego powodu. Już rozpoczęły się zbiory pierwszych warzyw, pierwszych owoców i występują też pierwsze problemy tego sezonu, które pokazują, w jakim miejscu my jesteśmy. Ale też tutaj na wsi, w moim gospodarstwie, w którym od zawsze żyję, pracuję, które rozwijam, to jest takie dobre miejsce do zastanowienia się, czy polityka musi być tak pełna agresji. Czy polityka musi być tak pełna tych niezdrowych emocji i walki kilku plemion, które walczą z jednej strony opozycja, rząd, ale też i w rządzie różne grupy koalicyjne zabiegają o swoje interesy, często kosztem zwykłych ludzi, którzy pracują, którzy są odłączeni od tej polityki, którzy nie znają tych wszystkich tajników, które chociażby ja widzę na co dzień, widzę każdego dnia. I to jest takie dobre sprowadzenie siebie samego i wszystkich tematów do tego odpowiedniego poziomu. Powiedziałem o rządzie, ale też i w opozycji wszyscy walczą między sobą, kto będzie gotowy przejąć władzę, czy dojść do władzy z kimś, kto chociażby teraz rządzi albo będzie rządził w przyszłości. Ja zastanawiam się nad tym, jak często politycy właśnie rozmawiają w taki sposób, jak ja dzisiaj, z Jarkiem, z Krzyśkiem, czy chociażby z moim własnym bratem, który pomaga mi prowadzić gospodarstwo i na co dzień spotyka się z tymi problemami dnia codziennego. Ja wiem o tym, że chociażby mnie często tego też brakuje, takiej rozmowy, refleksji, spojrzenia z pewnym dystansem nie na ludzi, ale raczej na polityków. I też widzę taki problem, który powstaje. Patrzę i analizuję sam siebie, robię to z uśmiechem na ustach, ale jak często my, jako ci, którzy są zaangażowani w tą czynną politykę, wymądrzają się często w telewizji, w internecie, na TikToku, na Facebooku czy na Xie, co tutaj lepiej zrobić. Jak często my mówimy do innych polityków, a nie mówimy do ludzi. I to jest taki główny problem. Ja nigdy tej łączności z ludźmi, z rolnikami, z tymi, którzy codziennie ciężką pracą budują nasz kraj, nie straciłem. Ale widzę, że wielu jest takich, którzy chcą wciągnąć w tą Wojnę polityczną. Udaje się im to bardziej, mniej, ale teraz, tutaj, z Orzeżyna, tak naprawdę z centrum Polski widać, jak daleko polityka, nasz Sejm odłączył się od ludzi. To jest duży problem, który widzę bardzo mocno, chociażby też na przykładzie tego dzisiejszego posta Prawa i Sprawiedliwości, które pisała sztuczna inteligencja, bo posłanka sama nie wiedziała, w jaki sposób ma to zrobić i w jaki sposób podsumować półtora roku rządu premiera Donalda Tuska. No to jest już absurd i tutaj trzeba się głęboko zastanowić, czy politycy są jeszcze zdolni do tego, żeby myśleć sami, czy za wszelką cenę będą nawet pytać sztucznej inteligencji o to, jak podsumowują rząd Tuska, rząd, w którym jest też Kołodziejczak, żeby go zhejtować i dają zadanie robotowi zhejtuj. To nie, gdyby to było na taki obraz przełączony, taki ludzki, to by było tak: ty jesteś mordercą, idź ich zabij, idź ich zamorduj, idź ich pobij. No i to się dzisiaj każe sztucznej inteligencji, to się często każe mediom. I tutaj, z tej perspektywy widać to bardzo dobrze. Jestem zadowolony. Tutaj jestem też bardzo szczęśliwy. I to jest też taka, wiecie, często ja dostaję takie pytania, dlaczego jestem w polityce, dlaczego to robisz, tam jest tyle negatywnych emocji i też do mojej osoby. I ja często się zastanawiam, no mi jest to niepotrzebne, zobaczcie, no ja mam, posiadam, mamy dobre gospodarstwo, ja nie muszę wam go pokazywać, tu jest jedna chłodnia, druga, trzecia, są traktory, są samochody, są skrzyniopalety, są urządzenia, mogę żyć bez polityki. Ale ten mój motyw, który był do włączenia się w życie polityczne, był jasny i prosty. Ta praca, którą wykonujemy, którą wykonują rolnicy, nie może iść na marne. Ona nie może się zmarnować, ani też nikt nie powinien jej wykorzystywać w jakiś sposób. I to mnie zawsze sprowadza do tego początku i mówi: Michał, musisz być. Nieważne, ile tam jest hejtu, dziadostwa, kłamstwa, ale damy radę. I tutaj, kiedy czuję to zadowolenie, wiem, że dam radę, a wy też nigdy w tym, co robicie, się nie poddawajcie. Teraz za chwilę wracam do Warszawy na spotkanie z ambasadorem Filipin. Tam, gdzie byłem jakiś czas temu na Filipinach, rozmawiałem z przedstawicielami rządu. Dzisiaj jedziemy to kontynuować i to pokazuje te bliskie związki. Polska wieś, Sejm, ambasada Filipin. To wszystko trzeba połączyć, a jutro spotkanie z przedstawicielami supermarketów. Trzymajcie kciuki za dobre rozwiązania i na pewno damy radę.
Jak podaje ukraiński Agroportal, ukraińscy producenci mleka uważają, że są dobrze przygotowani do integracji z Unią Europejską. Dużą rolę odegrało w tym nawiązanie bliskich partnerskich relacji z europejskimi producentami. O aktualnym stanie przygotowań sektora mleczarskiego do członkostwa w Unii mówiła ukraińska wiceminister polityki agrarnej Oksana Osmachko podczas konferencji Przemysł mleczarski Ukraina-Unia.
To właśnie sektor mleczarski otrzymuje dziś maksymalne wsparcie ze strony Unii. Najważniejsze jest to, że mleko na Ukrainie nie tylko się produkuje, ale również przetwarza, podkreśliła Osmachko. Już we wrześniu w Brukseli odbędzie się oficjalna projekcja ukraińskiego rynku rolnego, w tym kluczowego dla kraju sektora mleczarskiego. Spotkanie ma stanowić istotny etap na drodze Ukrainy do integracji z unijnym rynkiem rolnym. Według wiceminister polityki agrarnej Oksany Osmachko, wcześniejsza sesja przygotowawcza, przeprowadzona już wstępnie, wypadła pozytywnie. Eksperci wysoko ocenili prezentacje dotyczące ukraińskiej branży mleczarskiej. Wszyscy przygotowujemy się do wrześniowej projekcji i mamy nadzieję, że również wtedy nie pojawi się zbyt wiele wątpliwości ze strony unijnych partnerów, podkreśliła Osmachko. Z relacji Marka Grambergera z Prospex wynika, że prace nad planem działania na rzecz integracji ukraińskiego sektora mleczarskiego prowadzone są obecnie w ramach 11 grup tematycznych. Plan ten ma obejmować 7 faz, w tym konsultacje oraz różnorodne wydarzenia. Aktualnie uczestnicy znajdują się na etapie drugiej fazy. Opracowywanie tego planu ma być kontynuowane przez kolejny rok, by jak najlepiej przygotować sektor mleczarski Ukrainy do integracji z rynkiem unijnym, co nie podoba się polskim mleczarzom. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o ministrze Kołodziejczaku, czy powinien odejść z ministerstwa, czy może rzeczywiście ktoś blokuje jego działania. Jeżeli jesteś zainteresowany tym, co wydarzyło się dzisiaj na linii Izrael-Iran, to wpadnij na kanał wojskowy. Znajdziesz tam wypowiedź Trumpa i premiera Izraela na doniesienia o ataku.